Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Widzimy się na skoczni w Ruce, fińskiej Ruce HS142 i rozpoczynamy, proszę Państwa, cudowne kwalifikacje z belki czwartej. Widzimy 1,5 metra na sekundę pod narty. Pierwszy skakał Klemens Murańka z Polaków. Mamy ogólnie na liście startowej tych kwalifikacji 64 zawodników, w tym raz, 2, 3, 4, 5, 6 Polaków. 6 Polaków nie policzyłem przed odcinkiem. Klemens Murańka trochę za wcześnie wyskoczył, trochę za bardzo V. No bo tutaj może trochę skupienia mi zabrakło, ale Filip Sakala no kompletnie zwalił skok, niecałe 100 metrów. Klemens Murańka. Klemens Murańka na razie dziewiąty. No jest szansa, jest szansa, zobaczymy. Zobaczymy. Ja jeszcze się upewnię, czy się nagrywa. No to widzimy się na live, proszę Państwa. Wszystko się nagrywa, przepięknie. Mamy konkursik, będzie na YouTube'ku i Dawid Kubacki. Skaczemy. Czemu V? Dawid. Co żeś odwalił? Jest za Klemensem. Dawid, czyżby drugi raz miałby się nie zakwalifikować? Tak jak w Wiśle. Piotr Żyła. 143! Dwie dziewiętnastki i pół, nigdy tyle nie skoczyłem. Ale i tak czwarty. 146? Czy tego Graneruda powaliło? Co on odwala? Jajzenbichler. Nawet 2 metry na sekundę mamy pod narty, no proszę. Dawaj Kamil, Kamil. Dobra, chyba będzie w jutrzejszym sobotnim konkursie. 28 na razie miejsce. I jest drugi, trzeci oczekujący. Ej, no co jest? Wciąż trzeci. To mi się nie podoba. Paweł Wąsek. Zwycięzca, jeśli dobrze pamiętam, konkursu tydzień temu w Wiśle. Popatrzmy, jak skoczy. Szymon, witam Cię. Będzie Among z widzami? Dzisiaj chyba odpuścimy Amonga, a Paweł Wąsek już w powietrzu. Problemy nad bólą, ale daleko. Krzywo leciał. 135, prawie 23 pozycja, ładne noty. I popatrzmy, czy Kamil się zakwalifikował. Jest Kamil. No cudownie. Dawida raczej nie zobaczymy. Murańka ma jeszcze pewne szanse. A teraz Andrzej Stękała, który zachwyca w tym sezonie.
Uuu, dobry. Świetny. 137,5, jedna dwudziestka w nocie wliczona, to jest 17. pozycja, proszę Państwa. I uwaga, zapisuję. Tak się kończą kwalifikacje. Kubacki 50. O kurde, ale jajca. A czemu Pascal skoczył 138? Jak on ma tam słabe moce. Ale jajca, szósty żyła. Wygrywa pieniążki Granerud. I Etu 144 zarąbał. Ale jajca. Nie, no to fajny konkurs się szykuje. Bo przecież w konkursie te same warunki, ta sama belka. Rozpoczynamy. Klemens Morenka ma dobry wiatr teraz pod narty, 2 metry na sekundę. Uhuhu. No, powiało mu nad bulą, złapał to noszenie. I będzie na razie na prowadzeniu. Dwie dziewiętnastki, dziewiętnastka i pół, 137, ale popatrzmy na ten lot jeszcze raz. Popatrzmy na ten piękny skok z tej kamery. Proszę zobaczyć, jak go chwiało. O, tu, tu, tu. Jak mu falowały narty. I piękne lądowanie. Rzeczywiście. Uzasadnione noty. Teraz Dawid Kubacki. No nie, no musi trochę lepiej skoczyć, a ma najsłabszy wiatr. Poczeka trochę trener. I Doleżal puszcza. 1,5 metra na sekundę. Uuu, dobry, dobry, dobry. Ciągnij, ciągnij, Dawid, ale wysoko. O! Co odwalił? 20, 2, 142. Drugie miejsce. Dwóch Polaków wysoko. Ale Lindvik 135,5. Aż emocje. Piotr Żyła. Dobra, dobra, spokojnie będą. Ale ładnie, ładnie Piotruś, ale V. Jeszcze mógł powalczyć. 141, ale same dziewiętnastki i pół, no. Czyli 57,5 punkta, tak? Jeśli dobrze pamiętam. Przecież Piotrek jest piąty. Tak można zaatakować. I Kamil Stoch. 1 i 2 pod narty. Ale wysoko wyszedł nasz polski orzeł. Jakby opadł pod koniec. 136. Dwie dziewiętnastki pół, dziewiętnastka. To jest 16. pozycja jak na razie za Clemensem. Ex aequo z Semingiem. Ale popatrzmy trochę, jak inni skaczą.
Tutaj trochę nie wyszło Konstantynowi Schmidtowi. Junshiro Kobayashi również słabo. Mackenzie Boyd-Klaus szczęściarzowi też nie poszło. A prowadzi wciąż Marius Lindvik. Popatrzmy na Pawła Wąska. Poczeka trochę, doleżał na lepsze warunki. Tylko żeby nie przedobrzył, bo już 5 sekund zostało. I leci. Leci w dół. Paweł Wąsek. Ale agresywnie wyszedł, ładnie leci. To może być daleko. Będą słabsze noty, będą słabsze noty. Dwie osiemnastki i pół, 18, ale jest 138 metrów. 17. miejsce tuż za Klemensem Murańką, choć chyba zobaczymy już wszystkich Polaków w drugiej serii. Piękne skoki. Został jeszcze jeden. Andrzej Stękała, dobry wiatr. Proszę Państwa, leci. Trochę za wcześnie. I teraz V, teraz V. Dobrze, łapie to noszenie, a też trochę noty będą słabsze. I chyba Andrzej Stękała był najlepszy w kwalifikacjach, czy jak, czy co? Teraz dwie osiemnastki i pół, 26. pozycja, 137 metrów i 31. Zabrakło punkcika. Mogłem lepiej wylądować. A pół metra bliżej. Kurczę. No szkoda Andrzejka, bo jest wysoko i w realu, i u mnie też jest wysoko Andrzejek. Stękała dostał punkty za pierwszy konkurs w Wiśle. A teraz lecimy. Kamil Stoch, oj, będzie najsłabsze miał warunki chyba. Ciągnie, ciągnie. Złapał to noszenie pod koniec, proszę Państwa. 137 metr poprawia, same 19,5 w nosie. Na razie to jest druga pozycja za Yuki Sato. I Pius Paszke wyprzedza Kamila. Kamil na trzecim, ależ tutaj się to co chwilę, proszę Państwa, zmienia. I drugi z Polaków w drugiej serii. 1,5 metra na sekundę pod nart. Trochę spóźnił i przez to nisko leci, ale może odleci. Paweł Wąsek 2 metry bliżej, z dwie osiemnastki i pół, jedna dziewiętnastka. Na razie to jest czwarta pozycja tuż za Kamilem Stochem. Będzie dużo punktów w tym konkursie. Klemens Murańka, 20 po pierwszej serii, 137. Trochę spóźniłem. Problem nad bólą, ale odleci, odleci. Ładnie, ładnie. Myślałem, że bliżej będzie. 138 dokłada metr. Same 19 to jest druga pozycja. Więc Polacy tutaj w stawce wysoko. Ale znowu Markus Eisenbichler. Co on robi? I Halvor Egner Granerud. No to może Piotrek dołączy tam. 1,5 metra na sekundę pod nart.
Za wcześnie, za wcześnie, ale w pierwszej serii 141 ładnie równo leci. Troszeczkę zabrakło. 19, 137,5. Jest druga pozycja. Rozdziela tutaj Halvora z Eisenbichlerem. Peter Prevc czwarty. O, co zaskoczył mnie chłop. No i Tande, upadek. Czemu on jest pierwszy? Dobry wieczór, Roti, witam cię bardzo serdecznie. Ale podobnie skoczył. 131, 41, 131, 31. Andre Tande na pierwszym, no proszę. Kubacki, dwa podnarty. 133 w pierwszej serii. Ale wysoko. Jak Dawid Kubacki. I uwaga! Ile to będzie? 142,30! Pierwsze miejsce! Dawid Kubacki! Dwudziestkę. Jezu, obudzę rodziców. Dwudziestkę dostał. On był 50 w kwalifikacjach. Jest pierwszy. Wyprzedza o 5 punktów tamtego, o 10 punktów Eisenbichlera. Eriksen wyprzedza do Kubackiego pół punkta. Jak to? Jak on skacze, ten Eriksen? Jak ja go ustawiłem tak wysoko? Nie, no miało być biało-czerwono, wrócę. No znowu się nie udało. Nie udało się. Dawid Kubacki drugi. No dzisiaj troszkę popadało, kochana. Dzisiaj i u ciebie, i u mnie widzisz biało, biało wszędzie. Ale Pascal tym razem spieprzył drugi skok. Ostatni, poniżej 100 metrów skoczył jako jedyny. Kogo tu mamy? Anze Semenic, Naoki Nakamura, Simon Ammann 23, Matthew Soukup 21, no i Paweł Wąsek 16, 15 Kamil Stoch, Klemens Murańka 12, będzie dużo punkcików, proszę Państwa. Piotr Żyła 7, Dawid Kubacki na drugim miejscu z trzema Norwegami. No ci Norwedzy w tym sezonie nie próżnują. Markus Eisenbichler 5, ale temu Eriksenowi trzeba coś tu pozmieniać. No i proszę bardzo, jak to wygląda pięknie. 80 punktów Kubacki, 36 Żyła, Klemens 22. Niestety bez punktów dzisiaj Andrzej Stękała. Tak to wygląda. No proszę Państwa, to trzeba obniżyć trochę temu Eriksenowi, bo to mi się nie podoba. Już się cieszyłem, że Kubacki to może wygrać. Był czwarty po pierwszej serii. Tu jest Eriksen i w ogóle usunę mu to Wosan. Bo on chyba tego nie ma. No nie, 1200. Nie, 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 nie. 1100. Tak mu zrobię. Za karę, że wygrał z Kubackim.
Aha, stop. Już, już. Bo ja mam tu odcinek. Zapomniałem, że mam odcinek na live. Dlatego tak widzicie, prezentował się dzisiejszy kwalifikacje piątkowy i konkurs sobotni w Ruce w Kuusamo 142 HS w Finlandii. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już w niedzielnych kwalifikacjach i konkursie indywidualnym. Cześć, cześć!